Wszyscy są moimi klientami. Brzmi świetnie, ale to najgorsza możliwa strategia. Dlaczego? Bo jeśli mówisz do wszystkich, to tak naprawdę nikt Cię nie słucha. Dobry marketing i dobry biznes zaczyna się od tego samego. Od poznania swojego idealnego klienta. Twój idealny klient to ktoś, kto ma pewien problem lub potrzebę. Potrzebuje rozwiązać ten problem lub zaspokoić tą potrzebę i jest gotów za to zapłacić. Zadaj sobie więc kilka prostych pytań. Ile lat ma Twój klient? Gdzie mieszka? Czego szuka? I jak mogę mu pomóc? Przykład. Jeśli prowadzisz salon kosmetyczny, zamiast reklamować bliżej nieokreślone usługi kosmetyczne, zaoferuj zabieg, który w trzydzieści minut pomoże Ci odprężyć się po pracy, zrelaksować i poprawić humor. Targetem są tutaj kobiety, które po pracy śpieszą się na przykład do domu. Ich problemem jest brak czasu i duży stres wynikający z pracy. Rozwiązaniem są Twoje usługi. Im lepiej znasz swojego klienta, tym łatwiej Ci się z nim komunikuje. Łatwiej tworzysz ofertę, tworzysz reklamę znacznie bardziej efektywnie i przede wszystkim zarabiasz więcej. Napisz w komentarzu, w jakim sektorze Ty działasz i czy masz już swojego idealnego klienta.